Tegorocznym obchodom Dni Ochrony Przeciwpożarowej towarzyszy piękny jubileusz 30-lecia Państwowej Straży Pożarnej. W ubiegłym tygodniu, w ostatni piątek w Warszawie odbyły się centralne obchody Dnia Strażaka. Miały miejsce awanse generalskie, w tym ten jeden bardzo ważny. I promocja na pierwszy stopień oficerski. A dziś Dzień Strażaka świętujemy lokalnie na Warmii i Mazurach. Ostatnie ponad 2 lata to dla Straży Pożarnej niezwykle wymagający czas. Mierzyliście się z pandemią koronawirusa, wspieraliście Straż Graniczną podczas działań na granicy z Białorusią, która stała się celem hybrydowego ataku ze strony reżimu Łukaszenki. Nie wahaliście się ruszyć na pomoc Grecji i Turcji, gdy te państwa nawiedziły niespotykane w ich najnowszej historii pożary. Wreszcie po agresji Rosji na Ukrainę jako jedni z pierwszych ruszyliście z pomocą uchodźcom wojennym z Ukrainy. Autobusy z Państwowej Straży Pożarnej z województwa warmińsko-mazurskiego transportowały uchodźców do punktów pomocy w całej Polsce. Dziś możemy być wszyscy dumni z tego, że to właśnie strażacy, polscy strażacy są koordynatorami wsparcia dla siostrzanej służby na Ukrainie. Cały świat wysyła swój sprzęt, który właśnie dzięki Polskiej Państwowej Straży Pożarnej jest przekazywany naszym ukraińskim przyjaciołom. To dzięki Wam strażacy na Ukrainie mogą ratować ludzkie życie. Od czasu wybuchu wojny za naszą wschodnią granicą kierujecie również pomocą udzielaną uchodźcom z Ukrainy na dworcach kolejowych i autobusowych we wszystkich miastach wojewódzkich w Polsce. Pewnie dlatego ten proces wygląda tak profesjonalnie i odkąd to robicie, nikt już nie mówi, że coś nie działa. Wszystko działa w sposób absolutnie profesjonalny i za to wszystko w imieniu własnym, w imieniu kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji bardzo dziękuję. A dziękuję tym bardziej, że to wszystko, o czym powiedziałem przed chwilą, to nie są przecież podstawowe zadania Straży Pożarnej. Tym większe podziękowania i tym większe gratulacje.
Dzięki strażakom w naszych lokalnych, małych społecznościach czujemy się bezpiecznie. Polacy mogą każdego wieczoru zasypiać w spokoju z pełnym przekonaniem, że w razie pożaru, wypadku drogowego czy innych zdarzeń są ludzie, tacy jak wy, którzy zawsze przyjdą im z pomocą. Przez cały maj trwają Dni Ochrony Przeciwpożarowej, popularnie nazywane Dniem Strażaka. Dziś oddaliśmy hołd wszystkim strażakom poległym w akcjach ratunkowych. Złożyliśmy wiązankę kwiatów pod pomnikiem im poświęconym. Ten pomnik przypomina o tych wszystkich osobach, którzy rotę strażackiej przysięgi wypełnili do samego końca i na przestrzeni tych wszystkich lat oddali życie w akcjach i ćwiczeniach, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Wasza służba jest nie tylko zaszczytem, ale jest także bardzo ryzykowna i niesie ze sobą wiele zagrożeń. Pamiętajmy o tych, którzy ratując życie drugiego człowieka, poświęcili własne życie. Dzisiejsza uroczystość była również, jest okazją do wręczenia odznaczeń, wyróżnień, wiele ich było, awansów na wyższe stopnie służbowe, dyplomów oraz nagród finansowych. Warto podkreślić, że medale za długoletnią służbę mają bardzo długą i wyjątkową historię. Przyznawane są od 1938 roku, po wojnie wstrzymane, ale w 2007 roku przywrócone i od tamtej pory nieprzerwanie nadawane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Podobnie z odznaczeniami, odznakami zasłużonych dla ochrony przeciwpożarowej, które są nadawane przez ministra spraw wewnętrznych i administracji. W tym roku mija 25 lat przyznawania tych zaszczytnych odznaczeń. Dziś wyróżniliśmy nimi osoby, które poświęciły się na rzecz bezpieczeństwa Polaków. Niech te odznaki będą wyrazem docenienia tego wielkiego wkładu w budowanie bezpieczeństwa waszej, chcę powiedzieć naszej małej ojczyzny na Warmii i Mazurach. Z okazji Dni Ochrony Przeciwpożarowej wszystkim strażakom życzę wszelkiej pomyślności, zgodnie z tradycją tylu powrotów z akcji, ile wyjazdów, i niech święty Florian ma was w swojej opiece podczas każdej akcji ratowniczej. Bardzo dziękuję.